Zajmę się przygotowaniem mieszanki owocowej. Truskaweczka, która latem może okazać się prawdziwym killerem. Ananasek też może być fajny. Truskawka z ananasem. Wanilia. Niech nam się te aromaty po prostu przenikają ze sobą. Potrzebny nam będzie liquid owocowy. Mam przygotowane drugie naczynko. Robię ten sam proces, co w przypadku zanęty mięsnej, czyli wlewam odrobinę wody, dolewam likwidu. Pięknie pachnie, mieszam wszystko ze sobą. Dobrze, truskawki już wystarczy. Każdy z tych granulatów możecie stosować osobno. Ja sobie pozwalam po prostu na zrobienie takiego miksu. No i oczywiście troszeczkę wanilii. Tak samo jak w przypadku zanęty mięsnej, tak samo i owocowa będzie musiała troszeczkę ponabierać tego aromatu, tego dipu. No i to jest ładna ryba. To jest branie z tego miejsca, gdzie zauważyłem bąblowanie. Jeszcze jej nie wyholowałem oczywiście, ale to pokazuje, że warto, łowiąc na metodę, nie przyzwyczajać się do poletek nęconych, tylko szukać ryby aktywnie. No, idzie do mnie, muszę się przygotować. Idzie mi ją podebrać. No, zapowiadało się, że będzie większa, ale branie było przepiękne. Jeszcze chwila. Oczywiście on wie, gdzie ma pójść, gdzie w krzaczki, ale postaram się go przekonać, że warto się z nami spotkać. O, taki całkiem ładny rybonek. Zobaczcie, w jakiej kondycji są ryby letnie, nie?
Nie ma ochoty za bardzo się z nami spotkać. Czuję, że tam przy dnie są gdzieś patyki. O, złapię troszeczkę zaraz powietrza. Będziemy go próbowali podebrać. No jest całkiem, całkiem, powiedziałbym. Całkiem, całkiem rybonek. To nie jakaś rekordowa sztuka, ale parę kilo już ma. No, spróbuję go przekonać, żeby już podszedł do nas, podpłynął. Mamy go. No jest to rybka, która już waży kilka kilo. Zobaczcie, to już jest naprawdę bardzo ładna ryba. Bardzo okazała. W pięknej kondycji. Zaraz ci przesunę cię na matę. Oj, oj, oj. O teraz. Przyznacie, że piękny karpik. O, takie rybki lubimy łowić. Zdrowe, silne. Przepiękne. Zobaczcie, jaki piękny ryjek. Wąsiki. No, już kawałek rybki.